Straż Miejska w Wałbrzychu ruszyła z cyklem szkoleń z zakresu pierwszej pomocy. Dzięki współpracy z harcerzami udało się pozyskać dofinansowanie na zakup profesjonalnego sprzętu szkoleniowego. Dobrą wiedzę mamy i wspólnie pomagamy. To akcja edukacyjna realizowana przez Straż Miejską w Wałbrzychu i harcerzy z Wałbrzyskiego Hufca. Dzieci i dorośli poznają techniki udzielania pierwszej pomocy.
Świadomość tego, w jaki sposób możemy pomóc drugiemu człowiekowi, jest takim priorytetowym naszym tutaj zadaniem. Myślę, że kiedy, kiedy każdy zobaczy, że nie jest to aż tak trudne, jak nam się wydaje, kiedy każdy będzie mógł poćwiczyć, zapytać, kiedy będzie mógł spokojnie posłuchać, będzie bardziej odważny w momencie, kiedy, kiedy to zagrożenie już, już nastąpi, tak? Będzie, będzie umiał pomóc.
Szkolenie odbywa się na profesjonalnym sprzęcie zakupionym dzięki środkom pozyskanym z otwartego konkursu ofert na wałbrzyskie mikrogranty w wysokości pięciu tysięcy złotych.
Zakupiliśmy rodzinę fantomów, zakupiliśmy niezbędny sprzęt. Teraz jeździmy do mieszkańców, uczymy.
Nowoczesne fantomy pozwalają demonstrować techniki pierwszej pomocy niezbędne do ratowania dorosłych, dzieci i niemowlaków. Urządzenia obsługiwane są przez specjalną aplikację, która monitoruje postępy i udziela dodatkowych wskazówek. Niezbędna jest jednak obecność wykwalifikowanego ratownika.
W naszym przypadku nasz kolega akurat ma specjalne uprawnienia, jest instruktorem pierwszej pomocy przedmedycznej, jest kwalifikowanym tutaj ratownikiem, więc możemy korzystać z jego umiejętności, to też robimy.
Aktualnie odbywają się szkolenia skierowane do mieszkańców dzielnicy Biały Kamień, ponieważ strażnicy i harcerze muszą wywiązać się z deklaracji projektu, dzięki któremu pozyskali sprzęt. Później oferta zostanie rozszerzona na całe miasto, a szkoły czy inne instytucje będą mogły zapraszać ich do siebie na pokazy i warsztaty.